Odznaczenia za propagowanie historii narodu polskiego Pro Patria zostały wręczone kombatantom w starostwie powiatowym. Odznaczonych zostało sześć osób.
W imieniu kierownika Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych dekoruję Panią medalem Pro Patria. Serdecznie Pani gratuluję.
Medal został ustanowiony we wrześniu dwa tysiące jedenastego roku i nadawany jest na wniosek organizacji kombatanckich oraz władz samorządowych. Z ramienia ministra kombatantów i osób represjonowanych odznaczenia wręczył pułkownik Mirosław Demediuk.
Jest to stosunkowo nowe odznaczenie. Nadawany jest także instytucjom, które działają na rzecz utrwalania pamięci o walce o niepodległość ojczyzny. Nadawany jest również osobom zagrani- mieszkającym za granicą i działającym na rzecz tych wspomnianych przeze mnie już zasług. Jeśli chodzi o, o dzisiejszą uroczystość, więc uhonorowano między innymi kombatantów i osoby, które położyły szczególne zasługi na, no, na rzecz kultywowania pamięci. Tu cały czas można mówić jakby na okrągło to samo, więc jest, są, są to osoby, które działają tutaj na te, lokalnie na terenie powiatu tomaszowskiego i, i z, współpracują też z Urzędem do Spraw Kombatantów właśnie w zakresie działalności na rzecz kombatantów.
Od początku ustanowienia odznaczenia uhonorowanych zostało tysiąc trzysta osób w kraju i za granicą.
Otrzymał ksiądz prałat Kowaliński, otrzymał pan pułkownik Suchodolski, pan pułkownik Mackiewicz, pan sekretarz Rady Kombatantów Wcielniak i inni. W sumie było odznaczeń tych sześć. Sześć. Czy dużo, czy mało? Nie jest to dużo, bo więcej osób zasłużyło na odznaczenia, ale muszę powiedzieć, że w sumie odznaczenia takie lub podobne odznaczenia już ci ludzie mają. I pozostali też. Ubywa kombatantów, więc nie ma już tyle osób do odznaczeń, ile, ile było zasłużonych, ile udzielało się w pracy społecznej. W tej chwili jest naprawdę pojedyncze osoby są, które zasługują na jakieś wyróżnienia. Trzeba przejść do, do pracy społecznej na osoby z administracji, z administracji miast, Urzędu Miasta, administracji Urzędu Starostwa. I organizację wszystkich uroczystości i wszystkich historycznych spraw, które organizujemy dla młodzieży, bo nie organizujemy tego dla siebie, powinni organizować już administracja.